Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym podcaście. Dzisiaj porozmawiamy sobie o książce pod tytułem Odchodząc od nie, której autorem jest William Ury, czyli amerykański pisarz, naukowiec i ekspert od negocjacji. I to właśnie o umiejętności negocjacji dzisiaj porozmawiamy, którą wykorzystujemy na co dzień, nie tylko w pracy, ale i w życiu codziennym. I właśnie autor książki przekazuje nam parę ciekawych porad, które mogą nam je ułatwić. A więc przechodzimy do pierwszego podpunktu i mówi nam on, że przed rozpoczęciem samych negocjacji powinniśmy nawiązać bardziej koleżeńskie relacje z drugą stroną, żeby uniknąć po prostu niepotrzebnego napięcia i dać się poznać jako człowiek. I nawet po zakończonych negocjacjach warto zadbać o takie małe gesty, czyli taką krótką pogawędkę powiedzmy z drugą stroną, żeby zauważyła, że nasze wcześniejsze rozmowy były szczere i nie robiliśmy tego tylko po to, aby uzyskać jakieś korzyści. Nie zapominajmy, że w przyszłości możemy trafić drugi raz na tę samą osobę i właśnie wtedy będzie ona pamiętała nasze odpowiednie zachowanie, miłe gesty i być może będzie odgrywało to kluczową rolę przy podejmowaniu decyzji. Okej, przejdźmy teraz do oficjalnego rozpoczęcia negocjacji, czyli przełamania pierwszych lodów i dobrym sposobem na to będzie rozpoczęcie od kwestii, w których wiesz, że łatwo się zgodzicie i obędzie się bez niepotrzebnych spięć. Po prostu zacznij bardzo ogólnie i zadawaj pytania, na które wiesz, że odpowiedź jest zgodna z przekonaniami drugiej strony. Znacznie rozluźni to sytuację i druga strona poczuje, że nadajecie na tych samych falach. Musisz po prostu sprawić, żeby druga strona uznała, że sama doszła do jakiegoś wniosku i nic na niej nie wymusiłeś, czyli po prostu dana myśl musi wyjść od nich samych. I autor kieruje do nas takie słowa, cytuję. Nie ignoruj odczuć drugiej strony. Jeżeli nie rozbroisz ich emocji, twoja racjonalna argumentacja będzie trafiać w próżnię. W kolejnym podpunkcie porozmawiamy o sytuacji, w której nie możecie znaleźć wspólnego języka i zaczyna się poważny spór, przez co negocjacje przekształcają się w bezsensowne przerzucanie się argumentami i w tej sytuacji warto po prostu uspokoić emocje i wysłuchać drugiej strony. Nawet jeśli nie zgadzamy się z tym, co mówi druga osoba, to umożliwi nam to wniknięcie w sposób, jaki ona myśli i być może zrozumiemy, dlaczego wyznaje takie wartości, a nie inne. Tak naprawdę bardzo często nie wiemy, jakie wartości wyznaje druga osoba i co ją ogranicza, nie znamy pełnego kontekstu i to najczęściej jest przyczyną nieporozumień. Świetnie opisuje to cytat z książki, który brzmi: masz szansę przerwać bezsensowny potok monologów, jeżeli będziesz skłonny wysłuchać drugą stronę jako pierwszy. Słuchanie może nie jest łatwe, ale bardzo wartościowe. Okej, teraz załóżmy, że trafiliśmy na, powiedzmy, agresywnego negocjatora i pomimo tego, że wysłuchaliśmy go, on wciąż nas atakuje, że tak powiem. Mamy tutaj dwie opcje. Pierwsza, czyli opuścić po prostu negocjacje z taką osobą i się z nią pożegnać. Aczkolwiek często nie mamy takiego wyjścia i zależy nam na dopięciu jakiejś umowy. Wtedy musimy troszkę inaczej zadziałać, czyli przyjąć bardziej zdecydowaną postawę i dosadnie pokazać takiej osobie, że agresywne negocjacje po prostu nie robią na nas wrażenia i nie ulegniemy pod ich wpływem.
Nie możemy pokazać takiej osobie, że udało się jej zdominować spotkanie i to teraz ona dyktuje warunki. Powinniśmy powstrzymać takie natychmiastowe odpowiedzi pod wpływem negatywnych emocji, bo zazwyczaj źle się to kończy i nie myślimy wtedy racjonalnie i prawdopodobnie powiemy coś, czego będziemy żałować. Autor daje taką ciekawą radę, która brzmi: gdy jesteś zły, policz do dziesięciu, zanim coś powiesz. Gdy jesteś bardzo zły, policz do stu. Okej, w takim razie zakładamy, że przetrwaliśmy pierwszy atak naszego agresywnego negocjatora. Co robimy teraz? Jeśli chcemy go troszkę ostudzić, powinniśmy zacząć zadawać mu pytania, do których wiemy, że on po prostu nie ma instrukcji, nie jest do nich przygotowany. Dlatego tak bardzo ważny jest research przed każdym spotkaniem, żebyśmy dowiedzieli się wszystkiego o drugiej stronie i da nam to taki komfort, że będziemy mieli odpowiedź na każde pytanie przeciwnika i niczym nas nie zaskoczy. Jeżeli druga strona wciąż nie schodzi z tonu i trzyma się swojej agresywnej taktyki, wtedy powinniśmy przejść do ostatniego kroku, czyli podkreślenia, jak wiele druga strona może stracić, kiedy nie dojdzie do podpisania umowy pomiędzy wami. Po prostu daj im do zrozumienia, że mogą wiele zyskać albo wiele stracić. Kiedy negocjacje wchodzą na wyższe obroty, warto mieć wtedy przy sobie notatnik, który jest bardzo fajnym trikiem i chodzi o to, że sporządzając notatki masz dodatkową chwilę na to, żeby się namyślić i po prostu wykorzystać ten czas, żeby opracować jakąś nową strategię na przeciwnika. Na koniec chciałbym przytoczyć bardzo fajny cytat autora, który brzmi: nie podejmuj natychmiast istotnych decyzji. Obecność drugiej osoby stwarza silną presję psychiczną. Negocjacje nie muszą kończyć się w ciągu jednego spotkania. Tylko ty możesz zrobić ustępstwo, którego będziesz później żałował. Po każdym spotkaniu oceń postępy negocjacji, ustal nową strategię i przygotuj się ponownie. Tym samym chciałbym zakończyć dzisiejszy podcast. Jeśli był dla ciebie wartościowy, to zachęcam do udostępnienia go znajomym i do usłyszenia następnym razem.